I nasze już ostatnie miejsce. Uff. Walizki niosłem.
Jezu, to prawda.
Słuchajcie, to już nasze ostatnie miejsce we Włoszech. Obok Cinque Terre. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Piękny apartament, ale to, co najpiękniejsze, jest, jak się wyjdzie na balkon, na taras. Zobaczcie, co jest za mną. Taki mam widok z tarasu. A co? A my właśnie nasz apartament opuściliśmy i idziemy do portu. Tak naprawdę nie wiemy, czy popłyniemy, ponieważ wszystko zależy od sytuacji na morzu. Jeżeli morze będzie wzburzone, a jest delikatnie wzburzone, prom po prostu nie pływa. Jeżeli morze będzie ok, to popłynie. Z tego, co udało mi się ustalić, rano prom nie pływał. Teraz zobaczymy, ale na pewno po drodze będą pyszne miejsca. Z czym ci się kojarzą włoskie wakacje?
Ze słońcem, z winem, z pięknymi krajobrazami, z morzem również.
Ach. Czy czegoś tu zabrakło w tym wszystkim, co my mamy?
Nie. Wszystko mamy.
Mamy słońce, mamy wino, mamy piękne krajobrazy.
Nie mogło być lepiej, powiem tak. Naprawdę, nie mogło być lepiej.
Idziemy, jest pogoda niesamowita, jest pięknie, rzeźko, piękny zapach od morza. Ja nie ukrywam, że jestem już mega głodny. I tutaj w Cinque Terre było polecane nam owoce morza, więc na nie bardzo, bardzo mocno liczę. Two tickets to Monterossa.
It's 40, 54.
I tak oto płyniemy promem do jednego z miast z piątki Cinque Terre, dlatego że morze jest burzone i nie wszędzie pływają. Do niedawna w ogóle wyspy były odcięte, dopóki nie poprowadzono kolei. Cinque Terre jest wpisane do Światowego Dziedzictwa UNESCO. Do niedawna w ogóle do miast nie było dostępu, ponieważ nie była zbudowana kolej. Budowali kolej, teraz tam można na przykład koleją dotrzeć, bądź morzem. Morzem tylko wtedy, kiedy jest dobra woda. Dziś jest zburzona. Zobaczymy tylko wyłącznie jedno miasto. Zawsze jak jestem na statku, się rodzi pytanie, czy mam chorobę morską, czy jej po prostu nie mam. Nie mam pojęcia, czy ją mam, czy nie mam. O tym się przekonamy niebawem.
Mimo tego, że buja niesamowicie, udało nam się z promu wysiąść. Kolejny prom powrotny jest za godzinę, podobno, ale mamy dopytać jeszcze w ticket office. Teraz wspinamy się pod górę mega schodami, co nie jest takie proste. A to nasza maszyna, która nas tu przywiozła. Mam nadzieję, stąd nas zabierze.
Miejsca.
Zobaczcie, już dotarliśmy do tak pięknego, wspaniałego miejsca. Będąc w Cinque Terre, no grzechem byłoby nie zjeść owoców morza. Więc ja teraz zamówiłem dokładnie kalmary smażone w głębokim tłuszczu. Kocham je. Świeży kalmar, 30 sekund w głębokim tłuszczu i to jest wszystko, co do szczęścia jest potrzebne, plus odrobinę soku z cytryny. I tak jest zawsze, jak się zjawia jedzenie, to jest i Monika przy nim od razu.
Nieprawda.
<laughs> Prawda.
Znaczy faktycznie złożyło się tak, że akurat przyszłam, bo byłam na spacerze.
I jest. Przyszła i jest. Te kalmary i tą sałatę bez pomidora. Po prostu w kraju, w którym płynie pomidor, jest sałata bez pomidora. Takie małe podsumowanie tego, co tu się dzieje, to jest to, że po tygodniu we Włoszech mogę spokojnie stwierdzić, jeżeli jeść, to tylko w miejscach nieturystycznych. Duże miasta jak Livorno, jak Florencja, Cinque Terre są piękne. Można przyjechać, obejrzeć, zobaczyć, porobić sobie zdjęcia i tyle. Cała reszta jest nastawiona na turystów, na to, aby zarobić pieniądze, ale niekoniecznie nakarmić dobrze. Jadłem genialne jedzenie u rolników na wsi, u małych restauratorów, którzy wkładali serce w to, co podają. Ale także jadłem w dużych miastach, w restauracjach polecanych, niekoniecznie, które mnie urzekły. Warto chyba jest odkrywać nowe miejsca, małe, takie regionalne, małe ojczyzny włoskie. Ja już biegnę na prom, aby zdążyć, Monika nie pogania, bo inaczej na prom nie zdążymy i wracamy do naszego miejsca. A tam być może czeka na nas coś pysznego. Zobaczymy! Co się dzieje? Co się dzieje? Biegniemy zobaczyć, czy prom będzie w ogóle.
Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Tu się chodzi non stop. Schody do góry, schody do dołu. Nie wiemy, czy prom będzie teraz, za godzinę, czy w ogóle. Więc idziemy się dowiedzieć, czy w ogóle prom będzie. Jeżeli będzie, nim popłyniemy. Jeżeli nie będzie, poczekamy na kolejny, a jeżeli jego też nie będzie, czeka nas powrót pociągiem i autobusem. Słuchajcie, akcja mega, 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 mega szybka. Zamawiamy desery i wodę, a tu właśnie podpływa prom. Zupełnie z innej strony, więc nie wiemy, czy to nasz prom, ale biegniemy na niego.
Ja nie wiem, czy to nasz.
Wygląda jak nasz prom. Ja go wypatrzyłem, ten prom, żeby nie było. Wracamy do domu. Jest kolejny sukces. Jest kolejny sukces tego dnia.
My mamy cały, cały czas pasmo nieustających sukcesów.
Sukcesów.
Gdzie nie jedziemy, tam przestaje padać i zaczyna świecić słońce.
Tak, jest patelnia. Monika się wystraszyła bujania, ja zostaję przy bujaniu i przy pięknych widokach. Zresztą sami zobaczcie, jak tu jest cudownie. Nie chciałbym, żeby to zabrzmiało jakkolwiek jako film motywacyjny, bądź cokolwiek w tym temacie, ale przed chwilą mój przyjaciel Andrzej, który jest sprawcą tego na pewno, że tu dziś jestem, czyli we Włoszech, w Toskanii, ją zwiedzam od pewnego czasu, wysłał mi filmik z mojego byłego biura i napisał mi: było i jest. Jest dzisiaj morze, przepiękne słońce, jem doskonałe jedzenie, piję wino. I spędzam czas tak, jak chciałem go zawsze spędzać, czyli podróżując i gotując i nagrywając programy kulinarne. A było co było? Było to, że przez ostatnie ileś lat się po prostu męczyłem. Męczyłem pracując w korporacji dla kogoś. Nie był to czas stracony, ale pewien czas na pewno był przejedzony, tudzież mogłem go inaczej wykorzystać. Dziś tak myślę też, to zmiana mojego życia spowodowała, że zupełnie inaczej myślę na tematy związane z biznesem, z pracą. Inaczej patrzę w ogóle na pracowników, odkąd ich zatrudniam. Tak, i to było. Siedziałem rok temu o tej porze w biurze i byłem mega nieszczęśliwy. Miałem depresję, byłem smutny i każdy mówił, ale o co ci chodzi? Przecież masz dobrą pracę w korporacji, przecież pracujesz, zarabiasz dobre pieniądze, stać cię jest na wakacje, na spłatę kredytu. No i co z tego? Ja nie byłem szczęśliwy. Dziś zarabiam nie dużo więcej, naprawdę. <laughs> Nawet dużo mniej zarabiam czasami miesięcznie, bądź w ogóle nie zarabiam, ale dziś jestem szczęśliwy.
Te pieniądze mogę zarobić tutaj, we Włoszech na przykład. Mogę je zarobić w Polsce, bądź wszędzie indziej na świecie i nie muszę siedzieć w biurze, nie muszę słuchać kogoś innego gadania ani narzekania. Po prostu bzdur, bzdur, które się tworzy w każdej korporacji. Ja wam tego życzę, abyście podjęli słuszne w swoim życiu decyzje. Za każdą decyzją są konsekwencje, takie czy inne, ale ważne, aby być w życiu szczęśliwym. I ja dziś jestem i tego wam przede wszystkim życzę, abyście byli szczęśliwi, pili wino, chodzili, zwiedzali, pływali łodziami, mieli dolce vita. Przede mną jeszcze wiele wyzwań w moim życiu, bo dopiero je tak naprawdę zaczynam, bo rzuciłem pracę bezpieczną w korporacji, ale teraz już wiem, że tylko wszystko zależy ode mnie i wszystko jest możliwe. Naprawdę wszystko. To się wszystko zaczęło w Pizie tydzień temu i tu się właśnie kończy. Właśnie kończymy nasze tygodniowe tour po Toskanii. Mam nadzieję, że dostarczyliśmy wam mnóstwo niesamowitych wrażeń, nie tylko wizualnych, ale również smakowych, bo tu chodzi o smak, o prawdziwe Włochy, bo prawdziwe Włochy je się, czuje, są wyjątkowe. Mam nadzieję, że do gustu wam to przypadło. Dajcie koniecznie łapkę w górę, udostępnijcie, dajcie mi subskrypcję, dzwoneczek i wszystko inne, abym mógł pojechać i zabrać może sobą Monikę, jeżeli chcecie, w kolejną podróż. Koniecznie napiszcie, czy mam jechać z Moniką, czy sam w kolejne miejsce.
Oczywiście, że ze mną.
O! <laughs> Tu się kończy nasz trip. Do zobaczenia w kolejnej wyjątkowej wycieczce po świecie.
Ciao!
Ciao!